Katarzyna Stypuła, witajcie w szkółce. Mamy pierwszą połowę miesiąca września. Jak widzicie, przed nami róże, które sadziliśmy w pojemniki. Tutaj kwitnie nam Burgundy Ice. Widać, że jesień już rozpoczyna swoje kolory, bo w tle trawy, które zaczynają kwitnąć. Aczkolwiek rośliny wszystkie letnie i byliny nie poddają się jeszcze, nadal pokazują swoje kwiaty i chcemy dzisiaj zaprosić Was na krótki filmik, troszkę inspiracji dla tych wszystkich, którzy dopiero planują i zakładają swoje różane rabaty, bo jak wiecie, już wkrótce kopiemy jesienią szkółki i wtedy jak najbardziej można zaopatrzyć się we wszystkie sadzonki goły korzeń, a oczywiście jesień to wybór i pełen asortyment wszystkich odmian dostępny dla wszystkich. Szukając na stronie i w ofertach róż krzewów, które będziecie potrzebowali do pojemników, pamiętajcie, że donica musi być jak największa i odmiany, które są dedykowane do uprawy w pojemnikach, to oczywiście odmiany mniejsze, czyli odmiany rabatowe, odmiany miniatury, odmiany okrywowe, bo takie krzewy y, mają to do siebie, że budują ładny krzew, mają ładny pokrój, dają ładne przyrosty, niezbyt wysokie i oczywiście obficie kwitną i w tym właśnie pojemniku najlepiej się prezentują. Dodatkowo cechą mile widzianą przez Was jest oczywiście mocny zapach, bo najczęściej takie pojemniki z różami oczywiście ustawiamy w miejscach, gdzie wypoczywamy, czyli jest to taras, balkon, patio i stąd wybierając takie odmiany pamiętajcie, żeby nie kusić się odmiany zbyt wielkie, chyba że macie do dyspozycji naprawdę ogromne donice mające kilkadziesiąt litrów ziemi i, i również miejsce, gdzie taka róża będzie mogła się rozrosnąć, nie przeszkadzając Wam jednocześnie w użytkowaniu tarasu. Przede mną trudna rabata, nie tylko dla róż, ale chyba dla wszystkich roślin, bo tutaj mieliśmy nasyp z kiepskiej jakości ziemi i ponieważ była to skarpa, pokusiliśmy się o zrobienie skalniaka. Dodatkowo mamy tutaj miejsce mocno nasłonecznione, co oczywiście dodatkowo jeszcze podnoszą nam temperaturę tutaj kamieni, które nagrzewają się w ciągu dnia. I jak widzicie, zrobiliśmy tutaj taki miks, bo pokusiliśmy się o pomieszanie róż wraz z innymi bylinami i tutaj również trawami. A lawenda oczywiście jak najbardziej daje tutaj radę. Tutaj już w tym momencie, ponieważ to jest wrzesień, więc przekwitnięte, ścięte krzewy lawendy, a róże nadal kwitną i taka moja dla Was uwaga, spójrzcie na takie skarpy, moim zdaniem jak najbardziej sprawdzają się odmiany rabatowe, okrywowe i miniaturowe.
Tutaj mamy takie z brzegu odmiany rabatowe, ale spójrzcie już, tutaj odmiana New Imagine i taki strzelisty pęd, który wydała. Średnio nam się tutaj prezentuje. Natomiast odmiana okrywowa, kolejne kwitnienie jak najbardziej. Odmiana, która ładnie się krzewi, która nie rozrasta się bardzo wysoko. Na takie stanowiska nadaje się jak najbardziej. Zakładając nową rabatę, musicie zdecydować, jak chcecie, żeby ona wyglądała. Czy ma być to rabata, gdzie mamy naprawdę mnóstwo kolorów w jednym miejscu, czyli taki trochę pstrokaty efekt uzyskujemy, tworząc taką rabatę, czy jest to rabata monotematyczna i tak jak tutaj mamy jeden kolor, tworzymy jedną efektowną plamę. Wydaje mi się, że w przypadku takich róż okrywowych, które mają nam zadarnić, zasłonić pewien obszar, jest to jak najbardziej ciekawe rozwiązanie i nawet y, tworząc taką rabatę z kilku odmian, ale jednak sadząc te sadzonki po kilka sztuk, naprawdę uzyskuje się ciekawy efekt. Dodatkowo oczywiście kolejnym kolorem to będzie zieleń, tak jak tutaj liści. No i tutaj spójrzcie, szałwia oczywiście już całkowicie do ścięcia, bo przekwitnięta i tuż obok trawa, więc ten kolor tworzą nie tylko nam kwitnące kwiaty, ale również liście i zieleń, którą mamy dodatkowo, która jest tłem w naszym ogrodzie. Jesteśmy teraz obok rabaty różano-bylinowej, gdzie mamy przeplecione i byliny, takie jak kocimiętka, takie jak lawenda, w tym momencie już przekwitła. Mamy tutaj róże w roli głównej i na tej rabacie są to róże krzaczaste i wielkokwiatowe. Stąd właśnie pokusiliśmy się o dodanie tutaj towarzystwa tym różom, bo jak wiecie, jeśli róże okrywowe kwitną nam ciągle i ciągle i nie mamy takiej jakby przerwy w kwitnieniu, tak róże wielkokwiatowe przekwitając, no musimy niestety poczekać, aż te kolejne wielkie kwiaty nam rozkwitną i żeby ta rabata nie ziała taką pustką, to możemy się właśnie pokusić o dodanie na niej różnego rodzaju bylin i również roślin jednorocznych, bo spójrzcie tutaj, jako obwódkę zastosowaliśmy aksamitkę.
Roślina jednoroczna i wyższa, i niższa, to już w zależności od Waszych upodobań i o różnej kolorystyce, od żółci poprzez pomarańcz aż do kolorów czerwonych. Jedna rzecz przy takich rabatach mieszanych, o czym powinnam wspomnieć, to to, żeby naprawdę dobierać gatunki, które sadzimy jako towarzystwo dla róż, bo niektóre z nich są bardzo silne. Na wiosnę kwitły nam tutaj jeszcze rośliny cebulowe, takie jak tulipany czy czosnki ozdobne. Tutaj gdzieś o, została jeszcze końcówka po czosnku. Z nimi nie było problemów, natomiast zakradła nam się tutaj gdzieś mięta. To jest bardzo, bardzo ekspansywna bylina i niestety ona potrafi zagłuszyć wiele roślin. Musimy z nią w tym miejscu walczyć i jeśli już tworzymy takie rabaty mieszane, to naprawdę starajmy się zebrać chociaż troszkę informacji o danej roślinie, danej bylinie, czy nie będzie potem zbyt mocno rozrastała się na rabacie i zabierała czy to światło, czy to składniki pokarmowe, czy to wodę różom, bo jak wiecie, jeśli nasze rośliny mają wystarczającą ilość wody, jeśli mają wystarczającą ilość składników pokarmowych i światła, to kwitną nam naprawdę o wiele piękniej, o wiele obficiej i do tego intensywnie pachną. Jesteśmy teraz w zakątku, gdzie królują nam róże krzaczaste i róże pnące, z uwagi na to, że mamy tutaj siatkę, do której takie róże możemy upinać. I to jest kolejna rzecz przy wyborze naszych odmian róż. Musimy pamiętać o tym, że jeśli zamawiamy róże krzaczaste, wysokie, a szczególnie jeśli są to odmiany pnące, tak jak tutaj, to naprawdę musimy pomyśleć o tym, że takim różom musimy zapewnić podporę, bo niestety bez podpory będą nam się pokładały. I spójrzcie, tutaj młoda sadzonka posadzona bez podpory, no niestety pod naciskiem i wagą kwiatów odmiana taka się pokłada, co chyba nie jest zbyt mile widziane, zwłaszcza jeśli mamy tak jak tutaj do wykoszenia trawnik, to po prostu przeszkadza. A tutaj zerkniemy sobie okiem na naszą Karpatię. W tym momencie bardzo ciemne owoce coraz mocniej się zapływają. Spójrzcie, spory owoc. I już niedługo będziemy próbować tutaj zbioru naszych owoców, a w tym roku spróbujemy być może dokonać czegoś nowego. Jeśli będzie to coś ciekawego i dobrego, to oczywiście spróbujemy dla Was to nagrać.
Kolejna ważna rzecz, na którą zawsze trzeba mieć, zwrócić uwagę i nad którą warto się pochylić, to jest wystawa do słońca, czyli jak wiele róże dziennie otrzymywać mogą światła, w jakim miejscu rosną, bo tak jak tutaj widzicie, mamy róże w lekkim półcieniu. Wiosną nie było tego problemu, ale potem już niestety z tyłu mamy sad i drzewa rosnąc zabierają część tego słońca, zwłaszcza rano. I tutaj róże nam rosną w półcieniu. Dlatego zawsze warto, wybierając odmiany, poczytać w opisach, czy dana róża toleruje półcień, ile godzin takiego światła, pełnego słońca jej wystarczy. Przed nami Elina, odmiana wielkokwiatowa. Spójrzcie, buduje smukły, wysoki krzew, to jest kolejne kwitnienie, już jesienne Eliny. Piękne wybarwienie kwiatów, może jaśniej wybarwiona od Kasanowy, ale na pewno ciemniej od odmiany Chopin. Taki delikatny, śmietanowy, żółtawy odcień. Tutaj rośnie nam w słońcu i wydaje mi się, że większość właśnie odmian wielkokwiatowych jest zdecydowanie dedykowana do pełnego słońca. Tworzą duże, masywne, ciężkie, pełne kwiaty i rzeczywiście do tego swojego rozwoju potrzebują słońca. A teraz już spójrzcie, powypuszczały też długie przyrosty. A tuż obok zerkniemy sobie na odmianę Ghislaine. To jest jej drugie kwitnienie. W tym roku bardzo mocno się tutaj nam rozrasta. Była już raz upinana i chyba będzie trzeba to znowu powtórzyć. Kolejne pąki jeszcze w fazie dopiero tworzenia, zawiązywania się. To drugie kwitnienie jest mniej intensywne, ale kwitnienie powtarza. Odmiana jest zaliczana do odmian bezkolcowych, chociaż gdzieniegdzie bardzo delikatne, mało kujące kolce mogą się pojawić, ale na pewno nie przypominają mocnych, wielkich kolców. Spójrzcie tutaj dla porównania na odmianie wielkokwiatowej Elina. Dlatego właśnie kupując róże musicie mieć również to na uwadze, w jakim miejscu są posadzone, bo często musimy mijać, przechodząc obok takich odmian, zwłaszcza jeśli sadzimy je gdzieś na pergoli, którą, która zdobi nam przejście, furtkę, to pamiętajmy o upinaniu, tak żeby oczywiście nikt się nam nie podrapał z domowników. Tuż obok odmiana C'est la vie, która jeszcze kwitnie, i tutaj nisko odmiany nam, rabatę nam dopełnia odmiana Margot Koster. Przed nami rabata stworzona tylko i wyłącznie z róż i tutaj tylko dopełnieniem rabaty jest bukszpan jako wykończenie, obramowanie tej rabaty. I tutaj jeden rozchodnik, który sam nam się tutaj zasiał. W tym roku porządnie się nam rozrósł, być może będzie musiał być stąd usunięty, chociaż na razie nie narzekamy. Zwabia nam zapylacze, bo spójrzcie, teraz nadchodzi jesień, czas kwitnienia rozchodników, więc tutaj uwijają się już pszczoły, a róże rozpoczęły już drugie kwitnienie. Część kwiatostanów można już znowu przyciąć, co sprowokuje odmiany do kolejnego kwitnienia. Ponieważ my tutaj testujemy te nasze róże i nie pryskamy je, możemy zobaczyć, że na niektóre odmiany wchodzi już czarnoplamistość. Inne odmiany radzą sobie doskonale z tą chorobą, zwłaszcza odmiany stare, tak jak tutaj spójrzcie. Souvenir Malmaison, jeszcze cały w liściach, w tym momencie nie kwitnie. A Rhapsody in Blue nie możemy narzekać. Jacques Cartier bardzo mocno przycięty. Dostał bardzo wcześnie czarnych plam, ale wspaniale sobie poradził, odbudował swoją koronę. I tutaj jeszcze odmiana kanadyjska Prairie Joy, budująca mocny, silny krzew. Także w tym sezonie dały radę. Nie możemy narzekać co do chorób grzybowych. Oczywiście mszyce atakowały, różne inne szkodniki też atakowały nam róże, ale generalnie sezon można uznać za naprawdę pozytywny. Także można już myśleć o kolejnych sezonach i planować kolejne nasadzenia. Przed nami kolejna rabata dla tych wszystkich, którzy szukają róż do posadzenia przy murach, wysokich ogrodzeniach. Dla tych wszystkich dedykowane są jak najbardziej odmiany krzaczaste, parkowe i pnące, czyli takie, które rosną wysoko. Ponieważ tutaj mamy stanowisko półcieniste, dodatkowo jest to bardzo wietrzne stanowisko.
I y, również co do mrozoodporności w tym miejscu to jest sytuacja bardzo trudna, dlatego tutaj te odmiany wysokie pokusiliśmy się o podsadzenie rozchodnikiem, który tworzy nam taką naturalną, spójrzcie, obramówkę. Wcześniej w sezonie, kiedy te róże mają pierwsze kwitnienie, kiedy kwitną w pełni, nie jest on jeszcze tak bardzo rzucający się w oczy. Teraz dopiero wytworzył swoje duże kwiaty i te kwiaty zaczynają zakwitać, więc przyciągają wzrok, kiedy róże odchodzą już jakby na drugi plan. A dodatkowo, ponieważ y, ścinamy go dopiero na wiosnę, nie jak większość osób być może na jesieni, to tworzy nam też taką trochę barierę od mrozu i wiatru, y, kumuluje śnieg, który spada, troszkę spowalnia jego tutaj rozpuszczanie się i stanowi taką naturalną osłonę dla róż, bo część rabat możemy uzupełnić bukszpanem, ale jak wiecie, ostatnimi laty ten bukszpan jest problematyczny z uwagi na nalatującą nam ćmę bukszpanową, także w tym sezonie mieliśmy już trzy albo trzykrotny taki oprysk. Niestety musiał być wykonany, natomiast są byliny, o które możecie się pokusić, a które nie wymagają aż takiej ochrony.